Dzisiaj to będą lekkie jaja, ale nie w ten dobry sposób. W ankiecie wygrało najgorsze anime, spokojnie fani Initial D, niedługo będzie film, ale obejrzałem najgorsze anime, którego nikt nie ogląda i uwaga, spoiler, to nie jest tak złe, że aż dobre, to po prostu sraken kaken. Mowa o Mars of Destruction, 20-minutowym OVA z 2005 roku, które wygląda, jakby ktoś w piwnicy skleił to na kolanie z mocnym fajrantem i płacząc nad zmarnowanym życiem. Zacznijmy od tego, że Mars of Destruction to adaptacja visual novelki od Idea Factory, wyreżyserowana przez Yoshiteru Sato. Fabuła tutaj nie istnieje, jakaś misja na Marsa się sypie, statek eksploduje, a potem w Tokio pojawiają się potwory zwane Ancients. Ludzie tworzą grupę AAST, czyli Anti-Ania Ancient Special Team, <laughs> czyli w skrócie specjaliści od walenia kosmitów. Brzmi spoko? No to się zdziwisz, bo to anime robi wszystko, żebyś żałował, że w ogóle masz oczy. Ciężko to w ogóle nazwać anime. Pisze do mnie mój brat i mówi: ej Wojtku, obejrzałem najlepsze anime na świecie. Musicie przygotować się na ostrą jazdę, bo do tego dzieła nie można oderwać wzroku i czujesz, że tracisz coraz to więcej punktów IQ. Ja sobie od razu rozkładam swój ołtarzyk do oglądania anime, siadam, jestem w niebie. Zaczyna się od słynnego wybuchu, statek z Marsa wybucha, astronauci gadają o melanżu w kosmosie. To jest ich dialog otwierający, jakby scenarzysta pisał to na kacu. Myślisz, okej, to może być jakaś gruba akcja, sci-fi, coś jak Evangelion, ale tak by pomyślał tylko ktoś, nie wiem, niezrównoważony. Po wybuchu przeskakujemy do Tokio, gdzie banda nastolatek z teamu AST, wyglądających jakby dopiero co zdały liceum, strzela do potworów z karabinów, ale z celnością kumpla twojego ojca strzelającego z wiatrówki, kiedy on ucieka przed nim z chałupy. Serio. Jedna laska pruje z automatu i nie trafia niczego. To tak jakbyś grał w CS-a ze wstawionym kumplem, który nie wie już, gdzie jest nawet myszka na biurku, chociaż on i tak lepiej to rozegra. Dodatkowo ta cudowna animacja. Normalnie potężna turówka. Tutaj laska strzela, ten se stoi, później atak drużynowy, łeb leci.
Może.
Ja mogłem robić odcinek z Initial D, cieszyć się, później popiłować golfa, wy mi każecie. Głównym bohaterem jest Takeru Hinata, typowy nastolatek, ziomuś, który wygląda, jakby ktoś narysował go, nie wiem, pasji do rysowania, ale jest początkującym rysownikiem. Takeru ma specjalny kombinezon Mars, który rzekomo jest jedyną bronią przeciwko Ancients. Dlaczego? No bo jego tata tak powiedział. I to jest jedyne wyjaśnienie. Tatuś Takeru to taki budżetowy Gendo Ikari, który zmusza syna do noszenia tego kombinezonu, bo tak, tutaj nie ma logiki, nie mamy tutaj backstory, tutaj się nikt nie cacka w tańcu. Takeru zakłada ten kostium, który wygląda jak połączenie tego i taniego cosplayu z AliExpress, no i idzie bić tych kosmitów. A raczej dostaje w ryj, bo ten super kombinezon jest tak skuteczny, że Takeru pada po jednym pierdnięciu. I teraz najlepsze, no bo to anime to czysta akcja, potwory, całe Ancients to jest jakieś pokraczne humanoidalne istoty są, które wyglądają, jakby ktoś zaprojektował je na konkurs potworów w przedszkolu. Ja tak miałem i wygrałem, a wyglądał on mniej więcej tak. Oni atakują ludzi i w tych epickich walkach mamy sceny, gdzie wszyscy stoją i gapią się na siebie. Laski z Ast celują w potwory, ale nie strzelają. Potwory łapią ludzi za szyję, unoszą ich do góry i później wbija ten Hiraku, sorry, Takeru i zaczyna lecieć, po czym zaczyna trzymać kogoś innego ten potwór. No i oni jakby zapomnieli, co w ogóle mają robić, ale to anime wcale nie jest leniwe. To po prostu nawet kosmici nie mają motywacji, żeby ich zabijać.
No a propos zabijania, no to jest jedna scena, która miała być brutalna. Jednej z dziewczyn, której imienia nawet nie zapamiętasz, a raczej nie poznasz, bo postacie mają tyle charakteru, że nie wiesz, jak się nazywają. No to wywala jej głowę w fontanie mocnego fajranta. Jak to zobaczyłem, to miałem ochotę wyjść pojeździć na rowerze z kolegami. Najlepsze to cała krew wygląda jak, nie wiem nawet jak to określić, ale wygląda super, a cała scena jest tak źle zanimowana, że to ani płaczesz, ani się śmiejesz. To jest jedyny moment, który próbuje być szokujący, ale zamiast szoku zaczynasz trząść się na fotelu i odrzuca cię do tyłu. Ale oglądasz dalej, no bo to co to 20 minut tego czystego złota i co za darmo? Animacja. Mój Boże, to dopiero są dobre stare czasy. Postacie poruszają się, jakby miały 5 klatek na sekundę, tła są statyczne, jakby ktoś zapomniał, że w anime w ogóle można animować tło. No i te cudowne dźwięki. Muzyka to zbiór klasycznych utworów typu Beethoven, ale w wersjach, które brzmią, jakby grał je twój stary na keyboardzie z bazaru. No i w pierwszej otwierającej scenie, nie w tej, co wybucha statek, tylko pierwszej walki, no to tam muzyki nawet nie ma. Są po prostu śmieszne dźwięki tych ufoków, te babeczki tam coś gadają. A w jednej scenie leci kozackie pianinko, tak dobrane ze strony darmowe pianinko. Efekty dźwiękowe są takie, jakby ktoś walił garnkami w piwnicy, no a głosy, no to japońscy aktorzy starają się, ale słychać, że sami nie wierzą w ten scenariusz i dlaczego oni to w ogóle robią. Wiecie, bo to nie chodzi nawet o to, żeby to gówno przedstawić wam w profesjonalny sposób jak gówno, no bo to co to mówi? Kilka konkretów widać jak na tacy, że to jest słabe, ale no nie da się tego ukryć. Scenariusz to jest osobne arcydzieło, wszystko dzieje się bo tak i to jest właśnie piękne. Dlaczego Ancients w ogóle atakują ludzi? No nie wiadomo, ale tutaj jest wielki plot twist. Czemu Takeru jest wybrany? No bo tata. Czemu laski są tak bezużyteczne? No bo scenarzysta nie miał pomysłu na więcej niż 20 minut. No ja się zastanawiam, jak wykrzesać z tego filmu w ogóle 8. No jest ten jeden moment, gdzie szef kosmita mówi coś w stylu:
Wy jesteście prawdziwymi najeźdźcami ziemi.
to jest gruby plot twist, że nikt tego nie rozwija, bo anime kończy się po 20 minutach. Zostawiają cię z pytaniem, co ja kurwa właśnie obejrzałem. I serio, najlepsze jest to, że to anime próbuje być poważne. Nie ma tutaj żadnego mrugnięcia okiem.
Ej, chłopaki, robimy to dla beki.
Ja nie wiem, oni chyba naprawdę myśleli, że robią coś, co rozwali scenę w 2005 roku. To jest coś w stylu, jak myślisz, że robisz coś kozackiego w życiu, a wychodzi kręcony kraken sraken. Na Reddicie ktoś napisał, że to anime jest jak kulturalna edukacja w tym, czym jest prawdziwe gówno. No i to jest prawda. Po obejrzeniu Mars of Destruction zaczniesz doceniać wszystkie średniaki, jak Mahu Sensu czy Glass Lip, bo one przynajmniej mają więcej niż jeden odcinek, żeby spróbować coś zrobić. No i te cudowne postacie. Nawiązałem z nimi taką więź, że płakałem przez pół anime. Całe 20 minut płaczu. Takeru to jedyny, który ma imię, a i tak jest jakimś petem, że wolisz kibicować kosmitom. Laski za to klony z różnymi kolorami włosów. Bardzo fajne i przyjemne postacie dla oka, tacy Power Rangers, którzy nazwaliby się Rangers Power. Nie mają osobowości, no i nie mają sensu. Jest scena, gdzie Takeru ma flashback z ojcem, któremu mówi, że musi walczyć. To trwa całe 20 sekund. 20 sekund ciężkiego dramatu, który daje ci nadzieję, światełko w tunelu, błagam, o co tutaj chodzi? Czemu to jest takie złe? No bo wszystko w sumie. Nie no, naprawdę, to jest straszne. Strasznie dobre. Animacja jest drewniana? Tak. No i co z tego? Fabuła to chaos? No i co z tego? Postacie to manekiny, a muzyka to żart? Gówno, prawda. Anime jest tak złe, że na MyAnimeList ma ocenę 1,58 na 10, czy tam 2,58, a 92 osoby dały mu najgorsze anime na świecie. No takich produkcji nam po prostu trzeba, oni są wszyscy w błędzie. Jeszcze nigdy nie widziałem tak profesjonalnie zjebanej sceny jak ta. Kto by ci to zrobił inny? No nikt by ci tego nie zrobił. Mógłbym o tym teraz nagrywać? No nie mógłbym. Ktoś tam napisał tak śmiesznie, że oglądanie Mars of Destruction sprawia, że suszenie farby wydaje się ekscytujące, ale może się suszyć ta farba i możesz oglądać to anime. To nie jest hejt dla hejtu, ja wiem, że to jest po prostu fakt, ale ja odnalazłem w tym większe znaczenie dla mojego życia. Zmieniło moją perspektywę na produkcję, którą uważałem za chujowe, a teraz idę wszystko rewatchować. Nawet mnie natchnęło do tego, żeby wrócić do Tokyo Revengers, chociaż ja nie będę ukrywał, Tokyo Revengers jest tak słabe, że oglądając to prawie niczym się dla mnie to nie różniło. Ja to bym zestawił nawet w tej samej teczce. Tutaj też mamy takie walki, stanie, wszystko generalnie o kant dupy rozbić. W ogóle jakbym mógł kupić fizyczną wersję Mars of Destruction, to zrobiłbym to. Chciałbym po prostu mieć to arcydzieło na półeczce. Ale wiecie co? Jest w tym coś hipnotyzującego. Siedzisz przed ekranem, gapisz się na ten syf i myślisz, jak to w ogóle powstało? To kto za to zapłacił? Tak jak próbować nauczyć psa jeździć na deskorolce, nie wychodzi, ale nie możesz przestać patrzeć, bo on sam nie rozumie, co się dzieje. I kiedy już myślisz, że gorzej być nie może, to anime ci rzuca w twarz głęboką linijkę o tym, że ludzie są prawdziwymi potworami i kończy się. Pozostawia cię w tej niewiedzy, co się stało dalej w tym strasznym świecie Mars of Destruction. Już nie ma więcej patrzenia na to i na to. Jest tylko pustka. Mózg wylewa się uchem. Podsumowując, Mars of Destruction to nie jest anime, to jest doświadczenie, które trzeba przeżyć. Jesz ostrego kebaba, wiesz, że będzie bolało, ale i tak próbujesz, bo jesteś ciekaw. Jeśli chcesz stracić 20 minut życia i poczuć, jakby ktoś napluł ci do mózgu, to oglądaj. To nie jest ReZero, gdzie emocje cię niszczą, to jest po prostu nicość. Absolutna, bezsensowna nicość. I dlatego warto to zobaczyć, byś nigdy więcej nie narzekał na słabe anime, bo po Mars of Destruction wszystko inne wydaje się arcydziełem. Co myślicie, oglądaliście to gówno? A może macie jakieś inne anime, które jest tak złe, że aż boli? Weźcie mi napiszcie, ja sobie obejrzał takie czasami do mocnego fajranta. Dobra, nara.